Witajcie foldermaniacy w kolejnym odcinku Krótkich Recek. Jak zapewne zauważyliście, trochę zmienimy tło, ale to tylko po to, żeby lepiej było widać omawiane noże. Dzisiaj omawiamy sobie nóż ze stajni QSP, a konkretnie jest to model Gannet. Zaczynamy. Tak jak wspomniałem, dzisiaj QSP Gannet, nóż z tej troszeczkę wyższej półki, jeżeli chodzi o stajnię QSP. Wyższej jakościowo, no i wyższej też troszkę cenowo. Gannet po angielsku oznacza głuptaka, a jak wiecie, QSP bardzo lubi określać swoje modele nazwami różnego rodzaju ptactwa, w związku z czym jak najbardziej wpisuje się w ten trend. Tak wygląda rozłożona. Długość całkowita tego noża to 200 mm. 86 mm ma głownia. Grubość głowni to równe 3 mm, natomiast waga tego noża to 99 gramów. Więc powiem Wam, że dla mnie ten nóż swoimi wymiarami i wagą idealnie wręcz wpisuje się w to, co ja określam mianem wymiarów czy rozmiarów idealnych, jeżeli chodzi o nóż EDC. Standardowo już porównanie. Benchmade 575-1 Mini Presidio 2. Racik 1. PMK 2. No i oczywiście Victorinox Pioneer Alox. QSP Gannet ma głownię typu drop point wykonaną ze stali 154 cm ze szlifem w pełni płaskim i powiem Wam bardzo, ale to bardzo moim zdaniem atrakcyjnym satynowaniem poziomym, nie pionowym, jak to jest w 90% przypadków satynowanych głowni. Zadali sobie trudu, bardzo atrakcyjnie to wygląda, to poziome satynowanie. W dodatku no, bardzo podoba mi się sam kształt głowni i poprowadzenie szlifu. Głownia oczywiście pracuje na łożyskach, nóż jest front flipperem. Bardzo aksamitna, miękka praca. Głownia praktycznie sama opada po zwolnieniu blokady. Rękojeść. Rękojeść wykonana jest dwutonowo. Mamy tutaj bolster z włókna węglowego w różnych kolorach w zależności od wersji, bo jest ich kilka. Pokażę Wam teraz na zdjęciu.
I mikarta, którą jak przed chwilą widzieliście, też możecie mieć w kilku wersjach kolorystycznych. Rękojeść, tak jak wspomniałem, dwutonowa w kilku wariantach kolorystycznych, stalowe linersy, dość grube, dość gruby liner lock. Linersy odchudzane są po obu stronach. Ten bez blokady, dość mocno nawet. Blokada zapada ładnie, pewnie. Nie ma tutaj żadnego ruchu głowni w pionie lub w poziomie. Wspomniałem już o łożyskach? Chyba wspomniałem. Naprawdę bardzo przyjemna praca tego noża, chociaż no, oczywiście jest mnóstwo ludzi, którzy front flipperów nie lubią, w związku z czym no właściwie tutaj, co prawda ten nóż można otworzyć tak jak klasycznego flipera palcem wskazującym, ale trzeba sobie zadać troszeczkę trudu. Klips, no taki powiedziałbym standardowy klips, jeżeli chodzi o noże z Chin, stalowy. Deep carry, w związku z czym nóż praktycznie całkowicie znika w kieszeni. Śrubki wewnątrz klipsa trochę wystają, natomiast sam klips jest wpuszczony w rękojeść. Przełożyć na drugą stronę klipsa się nie da, w związku z czym tylko pozycja tip up i tylko dla osób praworęcznych. Mamy tutaj czarny backspacer, najprawdopodobniej jest to G10. Dość długi i zachodzący mocno na tył rękojeści. Nie mamy otworu na linkę, ani żadnej innej formy zawieszenia ewentualnego ogonka, więc no tu miłośnicy ogonków mogą być zawiedzeni. I co? Piękny, moim zdaniem, bardzo klasyczny nóż, jeżeli chodzi zwłaszcza o kształt głowni. Bardzo, powiem Wam szczerze, lubię go używać. Naprawdę fajnie tym nożem się pracuje. Głownia jest dość wąska, bo te 3 mm plus pełen płaski szlif naprawdę pozwalają na bardzo przyjemną pracę i cięcie tym nożem. On przechodzi bardzo łatwo przez materiał. Jest dość długa, bo tak jak wspomniałem, 86 mm długości w nożu EDC naprawdę wystarczające. No i ten klasyczny drop point, który pozwoli Wam też wykonywać jakieś prace wymagające wbijania noża, też się bardzo przydaje. Fajny brzuszek, równo wyprowadzona krawędź tnąca po obu stronach. Także szczerze powiedziawszy, QSP Gannet naprawdę bardzo ciekawy projekt. Jeżeli chodzi o cenę, no W polskiej dystrybucji ten nóż kosztuje 429 zł i to chyba wszystkie wersje kolorystyczne kosztują tyle samo. Moim zdaniem bardzo ciekawa alternatywa dla noży tych wiodących producentów noży EDC. Bardzo lubię swój egzemplarz, nie oszczędzam go, używam go. Zresztą jak większość noży, które są u mnie, wszystkie właściwie są używane w jakiś sposób. Albo do cięższych prac, albo tylko do delikatnych, ale tak czy owak posiadanie noża, który nie tnie, dla mnie akurat mija się z celem, chociaż wiem, że są kolekcjonerzy, którzy się ze mną nie zgodzą. Tyle na temat QSP Gannet ode mnie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.